Przygotowaliśmy dla Ciebie film, w którym oczami pacjenta zobaczysz wszystko, co będzie się z Tobą działo podczas Twojego pobytu w szpitalu. Od momentu przekroczenia jego progu aż do wypisu. Chcemy Ci pokazać Twoje przygotowanie do operacji, Twój pobyt na bloku operacyjnym oraz to, co będzie działo się z Tobą po zabiegu. Za chwilę wejdziesz do nowoczesnego budynku, w którym mieści się oddział chirurgiczny. Bez trudu odnajdziesz drogę do punktu przyjęć planowych. W tym miejscu zostawisz swoje skierowanie do szpitala i zostanie Ci założona Twoja dokumentacja medyczna. To tutaj będzie na Ciebie czekać lekarz, który dokładnie Ciebie zbada i wszystko opisze w założonej historii choroby. To jemu opowiesz o swoich operacjach, o wszystkich lekach, które przyjmujesz, o wizytach u innych lekarzy. Następnie oboje udacie się na oddział chirurgiczny, gdzie w przyjaznej atmosferze będziesz przygotowywać się do zabiegu. Twój pobyt na oddziale rozpocznie się od spotkania z pielęgniarką, która zapozna Ciebie z zasadami pobytu w oddziale. To ona również określi Twoje potrzeby oraz pobierze krew na badania niezbędne do przeprowadzenia zabiegu. Gdy już się znajdziesz w schludnej i przytulnej sali, odwiedzi Cię chirurg, z którym poznaliście się w przychodni. Opowie Ci o przebiegu, przewidywanych efektach operacji. Będzie miał dla Ciebie dużo czasu i odpowie na Twoje pytania, aby na koniec spotkania uzyskać Twoją świadomą zgodę na zaproponowane leczenie. Przyjdzie do Ciebie również anestezjolog. Opowie Ci o różnych rodzajach znieczulenia w trakcie zabiegu. Oboje wybierzecie formę, która będzie dla Ciebie najlepsza, ale przede wszystkim najbardziej bezpieczna. To anestezjologowi opowiesz o wszystkich swoich lekach, które przyjmujesz, opowiesz o swoich problemach zdrowotnych, o ewentualnych swoich alergiach, a wszystko po to, aby cały przebieg znieczulenia w trakcie zabiegu był dla Ciebie bezpieczny. Przed Tobą droga na blok operacyjny. Zawieziemy Ciebie na wygodnym wózku, choć pewnie masz zdrowe nogi. Zawieziemy Ciebie, bo z samego rana daliśmy Ci małą tabletkę, która przepędziła lęk i strach i przyniosła uroczą błogość. Blok operacyjny to serce każdego oddziału chirurgicznego. To bardzo niezwykłe miejsce. Panuje tu pełna harmonia i cisza jak w świątyni.
Próbujemy ostrożnie teraz.
To tutaj za kilka chwil zespół profesjonalnie przygotowanych ludzi usunie z Twojego ciała wszystko, co chore, aby dać Ci szansę na zupełnie nowe życie. Tego fragmentu pobytu w szpitalu nie będziesz pamiętać, bo przespisz go niczym beztroskie niemowlę.
Obudzisz się w sali wybudzeń tuż obok sali operacyjnej. Tutaj przez kilka godzin lekarze i pielęgniarki będą obserwować pracę Twojego serca i Twoje podstawowe funkcje życiowe.
Jest pan na sali wybudzeń.
To tutaj podadzą Ci leki, przy których nie zaznasz uczucia bólu. A kiedy już wrócisz na swoją salę, na oddziale, odwiedzi Cię Twój stary znajomy. Znajomy, który przeprowadził Ciebie przez cały proces diagnostyczny, przez okres przygotowawczy i wykonał udaną operację. Opowie Ci, jak dalej będzie wyglądał Twój powrót do pełni zdrowia. Pamiętaj proszę, że wszyscy jesteśmy tutaj dla Ciebie. Kształciliśmy się latami i nabieraliśmy doświadczenia po to, aby wyleczyć Ciebie z choroby i przywrócić Ci zdrowie, aby na koniec razem z Tobą cieszyć się z efektów naszej pracy.